Trzy rzeczy, które warto wiedzieć, zanim kupisz. Piło łuparkę Japa 365. Dzięki jednoczesnemu cięciu i łupaniu drewna może osiągnąć wydajność 8 m3 na godzinę.
Czy wiesz, że?
Sekwoje wiecznozielone to najwyższe żyjące obecnie drzewa na świecie. Osiągają rozmiary do 115 metrów. Zawieszenie do użytku na drogach publicznych umożliwia przemieszczanie się maszyną i obróbkę drewna w dowolnie wybranym przez nas miejscu.
Czy wiesz, że?
Drewno agarowe występujące na terenie południowo-wschodniej Azji to najdroższe drewno świata, od 1000 do 100 tysięcy dolarów. Maszyna jest wyposażona w rozbudowane funkcje pasujące do wszystkich zastosowań. Może działać z wałkiem odbioru mocy, silnikiem elektrycznym lub spalinowym oraz wieloma akcesoriami dodatkowymi, stołami, rolkami czy podnośnikami.
Czy wiesz, że?
Teksańska masakra piłą mechaniczną z 1974 roku zajęła pierwsze miejsce w plebiscycie magazynu Total Film na najlepsze horrory w historii kina. Masz więcej pytań? Skontaktuj się z nami, a już za tydzień kolejny odcinek o trzech rzeczach, które warto wiedzieć, zanim kupisz.